Potrzebujesz pomocnej dłoni? To żart? Pytam poważnie: Co to jest? Nil zaznaczał dni spędzone na wyspie. Co zauważyłaś? Spójrz. Przestał liczyć. Uciekł. Był tu dłużej. Więc dlaczego stracił nadzieję? Wyczytałaś to w basgrołach? W rodzinach zastępczych liczyłam dni, aż traciło to sens. Henry straci nadzieję. Uratujemy go. My to wiemy, ale Henry nie. Straci nadzieję. Chcesz wysłać mu wiadomość? Tu nie ma poczty. Bądźmy sprytni jak Piotruś. Wyślemy prosty znak. Chłopcy chcą nas zabić. Wykorzystamy to. Jak za mną? Słon, marnujesz czas. Wiem, jak to jest utracić nadzieję. Wiem, co robisz. Próbujesz nawiązać więź. Daruj sobie, nie jestem w nastroju. Coś ci powiem. Ona cię nie polubi. Tak myślisz? Jak mogłaby? Jesteś tylko piratem. Pułapka to twój plan? Musimy pojmać zagubionych chłopców. Nie zdradzą Piotrusza. Dzięki za radę, David. Więcej Liana. Jasne. Wstawaj, Hiraci. Dlaczego? Potrzebujemy lian. Skoro dama nalega. Będziesz na mnie wrzeszczał? Łapy, precz od mojej córki. Ona nie potrzebuje ojca. I dobrze. Słucham? Jutro umrzesz. Jeśli umrę, kiedy umrzesz? Zrobię to pomagając rodzinie. Nie zrozumiesz. A gdyby istniał ratunek, odmówiłbym, nie jestem samolubny jak ty. Masz mnie za egoistę? Narażam dla Was życie. Robisz to dla Emmy. Nie zdobędziesz jej. Zadbam o to. Dobrze, że umrzesz. Przestań brachu. Nie walczę z inwalidami. Brachu. Wiem, jak spędzę ostatnie godziny. Znajdziemy sekstant. Może tam wejdziesz, ale już nie wrócisz. Oddasz sekstant M. -ie. Chcesz zostać bohaterem? Sekstant? Teraz nam mówisz? Skąd wiemy, że nie kłamiesz? Nie wiecie, ale nie kłamie. To jedyna szansa na ucieczkę. Na co czekamy? Musisz wysłać wiadomość, Henrymu. Lada dzień stanie się zagubionym chłopcem. Pójdę z Twoim ojcem. Hak ma rację. Mamy się rozdzielić? Niestety nie mamy wyboru.